Witam was, drodzy widzowie, tutaj Stilgar, a dzisiaj zagramy w sobie gierkę, którą już miałem, znalazłem na mojej półce, gra Mirror's Edge. Gierka, której chodzi o to, aby naprawdę dobrze się bawić. Chodzi tutaj o bieganie, o trochę bicie się, ale także również o myślenie. Nie będę grał może na niskim, zagramy sobie na normalnym. Myślałem, żeby nagrać z tej gierki właśnie, żeby nagrać tutaj speedruna, czyli możliwie jak najszybsze przejście, ale raczej jest to mało możliwe.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne.
Ale chwila, zobaczymy pierw.
Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki. Flow trzyma nas w biegu. Trzyma nas przy życiu.
Już raczej zobaczyliście, o co tutaj chodzi. Kto nie zna tej gry, no to trochę dziwnie, bo gierka naprawdę była bardzo dobrze rozpowszechniona. Gierka zrobiła duży sukces. Jest to jedna z niewielu gier. Wiem, że oni mówią, ale ja też se mogę mówić, ja na pewno jestem głośniejszy. Co najwyżej to się trochę przyciszy. Gierka zrobiła wielki sukces. Właśnie. Tutaj już bla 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 bla. Tutaj proszę. Tutaj robimy sobie tutorial na samym początku gry, no więc zobaczymy, o co w tym chodzi. Nie chcę mówić od razu całej fabuły, o co tak naprawdę w tym chodzi itp. Itd. To zobaczycie właśnie w czasie gry, chociaż tak naprawdę szczerze mówiąc, no to ja i tak już nie czytałem niczego teraz na początek. No więc zobaczycie teraz, o co chodzi. Jest to jedna z niewielu gier, w której... Facepalm. Jest to jedna z niewielu gier, w której właśnie można fajnie pobiegać. Naprawdę jest to jedna z najfajniejszych gier, jakie grałem, które posiadają, która jest właśnie o tym chodzi, żeby sobie dobrze pobiegać, być parkurowcem prawdziwym, fajnym.
Nie chcę cię zawstydzić. To spróbuj nadążyć.
Dobra, biegniemy. Wbrew pozorom w tej grze nawet są pokazane rzeczy realistyczne, możliwe do zrobienia, ponieważ, no wiadomo, nieraz nie da się zrobić takich rzeczy, ale tutaj tak naprawdę da się te wszystkie rzeczy porobić. A, dobra, czekajcie, coś źle zrobiłem.
Bardzo też jest fajne to, że gramy kobietą, wbrew pozorom. Kobieta jako główny bohater nie jest to właśnie rzecz zbyt... Wow, holy shit, oh my god! Like a boss. Nie jest to rzecz zbytnio rozpowszechniona, na pewno o wiele częściej gra się facetem, mężczyzną, prawdziwym twardzielem. Ale tutaj gramy kobietą i to też jest dość nietypowe. Ale nie będę o tym mówił, skupimy się na rozgrywce. Sami już widzicie, grafika fajna, mi się chociaż podoba. Parkour to jest jedna super rzeczy. Pamiętam, że dawno grałem... Coś żem spadł. Że dawno grałem w Half-Life'a i tam też był taki mod na parkour. Niestety nie pamiętam, jak on się nazywał, ale również był super zrobiony. Jednak tutaj ta gra ma swoją fabułę, można biegać, robić co się chce. Tak więc według mnie jest to nawet jeszcze fajniej zrobione. Tak jak mówiłem, chciałem właśnie zrobić speedruna, ale wątpię, że to się uda. Ja patrzyłem na YouTube'a, ile ludzie tą grę przechodzą. Kurde, to są mistrzowie. To 3 godziny zobaczyłem 4 około. No więc ja w tej gierki na pewno tak szybko nie przejdę. No, jak pamiętam, to ta gra nawet jest krótka, ale jednak gierka warto pograć. Ja wam zalecam, polecam ją, tą gierkę. Naprawdę dość nietypowa. Parkour w grach to jest coś nietypowego, a połączeniu z dobrą fabułą, z fajną grafiką, taką grą naprawdę jest fajna. Dobra. Bardzo ciekawiły mnie właśnie te buty. <laughs> I raz patrzyłem na Allegro, takie kosztują 400 zł. Są to prawdziwe buty dla ludzi, którzy trenują parkour. One po prostu o wiele lepiej trzymają naszą stopę przy ziemi, prawda? No więc są to specjalne buty. Tutaj tak naprawdę większość rzeczy jest zrobiona realistycznie. To mnie zdziwiło. Ja myślałem, że to będzie wszystko nic prawie że niemożliwe, że prawie że wszystko będzie... Że prawie wszystko będzie jakoś zmyślone lub coś tego typu, a jednak nie, jednak wyszło bardzo fajnie. Ja was zapraszam już teraz do oglądania, mniej gadania, więcej biegania. Au. Ja dopiero później mam to przeczytać. Wow, nie patrzyłem, o co chodzi. O. Naprawdę gierka zasługuje na wielkie, ale to wielkie uznanie. Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, jeszcze raz. A.
Merk chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go. Gotowa? No to dawaj.
No to trzeba trochę się pobić. Ajajajaj. To mi się właśnie bardzo podoba. Zrobione tak zwane kombosy. Biegniesz, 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 walisz, co ci się podoba, co chcesz itp.
Dobra.
Naprawdę jest to bardzo fajne.
A teraz poćwiczmy rozbrojenie.
Można również używać pistoletów, chociaż ja jestem tutaj przyzwyczajony do grania rękoma. Bardzo mi się to tutaj podoba, fajnie jest zrobione, tak więc...
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
Ajajaj. Nie, tutaj mój błąd był. <laughs> Ale sami widzicie, rozbrajanie przeciwników. Super, to jest naprawdę fajnie zrobiona wszystko rzecz. O, i jeszcze strzał.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Sel. Się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Już jestem.
Na razie, Faith.
Gotowa? Gotowy. Ukończenie ten, co chcesz teraz robić? Graj. Teraz zacznie się prawdziwa gra, prawdziwa fabuła. Zobaczycie, o co chodzi w tej przepięknej gierce. A, <laughs> trochę żem dzisiaj zapomniał teraz. Nic tu nie przedstawia, tu będzie tylko reklama Electronic Artsów. No więc nic nie było. Kurde, strasznie jest głośno teraz to buczenie, czy jakby to tam nazwać. Ale dobra, zobaczymy, jak mnie słychać. Aj, chodź, źle, źle, źle wskoczyłem. Teraz trzeba radzić sobie samemu. Dobra.
O, ja spadnę, ja spadnę, nie, nie, never.
Dobra robota, masz dobry czas. Celeste jest już prawie przy maszcie. Przekaż jej torbę dalej, to już jej zadanie.
O. Czekajcie, dam tylko troszeczkę ciszej. Tak, żeby było mnie dla pewności dobrze słychać. A co tam mówiłem, bo mówiłem, że coś się zapomniałem. Tak, dzisiaj jest 8 marca, Dzień Kobiet. Kobiety, dziewczyny, jeśli jakakolwiek mnie ogląda, w co wątpię, bo jednak youtuberów mniej znanych ogląda więcej facetów, to życzę wam wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia i pomyślności. Tak wiem, nie było to zbyt oryginalne, ale kogo to obchodzi? A, zbugowałem grę. Dawać, źle poszedłem. La la la, biegniemy dalej, hej ho, hej ho. O ja, like a boss. Spadam. I mam deda, i mam deda, i mam deda. A teraz... Nie, za wcześnie wyskoczyłem. No. W tej grze mi się to coś najbardziej podoba. Oczywiście, jeśli miałbym nagrywać speedruna, no to na początku oczywiście bym tą grę jeszcze zagrał i nagrywałbym pewnie kilka razy, ale... I bardzo podoba mi się tutaj ten motyw spowolnionego czasu. Wspaniale jest to zrobione, naprawdę. Super, takie można akcje robić. Ach, dobra, jesteśmy w środku. Ej, krew. What the hell? Zobaczycie, o co w tej grze tak naprawdę chodzi.
Na drutach aż od ciebie gorąco, Faith. Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiąże.
Chyba nie o to chodzi. Tak, w tej grze, a jednak o to chodzi, dobra. Hop. I na prawo, i na prawo, la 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 la. Chyba na prawo jeszcze nic nie widzę, prawda? A gram pierwszy raz od dłuższego czasu. A jednak nie.
A jesz, czadu. Torby ukryte są w miejscach składowania. Można je odbierać. No to... No, Sprinter. Dobra. Czyli jakieś torby. Chociaż znając życie, ja nigdy takich toreb i tych rzeczy mniej potrzebnych nie szukam. No to przypadkowo coś tam znalazłem. Zawsze staraj się trzymać z dala od wrogów. Muszę... Houston, mamy problem.
Wynoś się stąd czym prędzej.
Dobra, to nie był najlepszy pomysł. Tak jak każdy mój pomysł. Yo!
Już szaleje. Weź uciekaj.
Jak można mówić? O cholercie. I czas na Run, Forrest, run! Uuu, nie tam.
Ciężkiego, co się dzieje? Słyszę strzały, ale chyba zbyt ciekawa.
Nic nie widzę. A, moje oko.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
Co? Bo co? A, my God! Ach, biegniemy dalej. Run, Forrest, run! Kurde, powinni tutaj fajną pioseneczkę taką wrzucić, jakąś coolową. Tak to się robi.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Co? To nie oznacza nic dobrego. Wrogowie, których możesz pokonać, są na czerwono. Bla, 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 bla. Pokonaj ich lub pomiń. Ach, komu zaszkodzi trochę strzelania?
Gotowa, Cel?
Tak, właśnie widzę Faith.
Tak jak w każdej gierce życie się regeneruje. Co to by... Już myślałem, że spadnę.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie.
CPF? Capture the flag? Nie, to było CTF. Łap!
Dobra, zajmę się już tym. Spoko, grają ostro, Sel. Lubię wyzwania. Cholera, towarzystwo, zmywaj się.
No! Oh my god! Myślę, że powinni tutaj bardziej energetyczną muzyczkę wziąć.
Nie obchodzi mnie jak, po prostu to.
Nie, nie o to chodziło. Oh my god! Nie, to nie o to chodziło. Na helikopter miałem wejść.
Dostań się do Celeste. Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Dalej, Faith, masz CPF na ogonie.
Za Polskę! Chodź tu! Kurde, myślałem, że tu będą do mnie strzelać, a to ten.
Nie obchodzi mnie jak, po prostu trudno.
Oh my god! Ej! I to w tej grze jest najfajniejsze. Radość z tego, że się udało, radość z tego, że można sobie pobiegać. Naprawdę. Muszę zrobić z tej gry serię. Zobaczymy, jak to będzie.
Była kilka robótek w okolicach strzelanki.
Nic. Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
I tak oto zakończyliśmy pierwszą misję. Jednak myślę, że na tym zakończę właśnie ten rozdział, ta misję. No i ponieważ tak naprawdę inne rzeczy to będzie już drugi ten itp. Itd. Tak więc teraz miałem tylko pokazać gierkę, ale obiecuję wam, z tego będzie cała seria. Mam teraz Mafię, mam teraz Wiedźmina, mam teraz to. Tak więc mam sporo naprawdę właśnie gierek do zrobienia. Tomb Raidera nie mam, będę miał później, jak kiedyś tam się stanieje.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego.
Czekajcie. To będzie w następnym odcinku, wam pokażę, nagram, nie bójcie się. Ja tymczasem się z wami żegnam. Mam nadzieję, że gra się podobała. Wiem, że to jest krótki odcinek, prawda? Ale jednak chciałem gierkę pokazać na początek, później już stopniowo coraz to fajniejsze, dłuższe odcinki robić. Tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Życzę wam wszystkiego najlepszego, zwłaszcza kobietom. No i oczywiście życzę wam miłego dnia. Tak więc żegnam się z wami. Cześć!